Czekając, kiedy wzejdzie wigilijna gwiazda, do wpół zmarzniętej szyby przywarł chłopiec mały. Patrzył, zimowe ptaki wracały do gniazda, jakby tego wieczoru też świętować chciały. Niegdyś gwiazda z Betlejem mędrców prowadziła, dziś znak daje, by zasiąść do świętej wieczerzy. By biel opłatka ludzkie waśnie pogodziła, a w sercu znów zamieszkał ten, co w żłobie leży. Chwila jedna, przy tobie nikną odległości, co szare zmienia się w odświętne, tajemnicze. Daj nam więcej dni takich, spragnionych miłości, niech świat przy żłóbku Twoim odmienia oblicze. Drodzy mieszkańcy, z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia w imieniu swoim oraz wszystkich pracowników Straży Miejskiej Miasta Łodzi pragnę przesłać najserdeczniejsze życzenia. Niech nadchodzące święta będą dla Państwa niezapomnianym czasem spędzonym bez pośpiechu, trosk i zmartwień. Życzę, aby odbyły się w spokoju, radości, wśród rodziny, przyjaciół oraz wszystkich bliskich Państwa osób.